Witam, w tym filmie sprawdzimy, jak dobrze znasz teksty piosenek. Edycja ReTo. Przed tobą dwadzieścia utworów, a przy każdym odpowiedzi A, B, C, D. Na końcu sprawdź, jak ci poszło. Zaczynamy.
Włożyłem w to serce jak Braveheart, teraz mogę sobie leżeć na boku jak sześcian. Kiedy byłem na zakręcie, miałem z czego skręcać, a.
Na kierę kładę dłonie, chciałbym wyjebać na miesiąc w mojej stajni trzymam konie. Na miesiąc w mojej stajni trzymam konie, mam ich czterysta pięćdziesiąt.
Nie budź mnie. Częściej w aucie niż w domu, a tak bardzo kurwa to kocham wygrać. Tysiąc powodów. Tysiąc powodów tej euforii nie da mi koka. Nie chcę.
A kolejną szklankę opróżniam, napełniam, mój dealer mnie zbawi o wpół do.
Zdarza mi się, że nie piję, ale dzisiaj to mi nie przydarzy się. Zakładam złoto na szyję. Zakładam złoto na szyję i do szklanki wrzucam sobie kostki dwie.
Skarę to to lepsza marka, nie lewym to nie ja zarobię. Zjeżdżaj typie mi z drogi, nie mam czasu, żeby grać w berka, skoro mogłem stanąć na nogi. Grać w berka, skoro mogłem stanąć na nogi, teraz koła sam robię przez rap.
dziewięć pięć benzyna, bo gaz to tylko pedał. Omijam korek slalomem przez skręty, ciągle się spieszę, zapominam o klaksonie. Od kiedy trąbię wydechem, czas spierdalam na trzeciego, nigdy nie był wyprzedzany. Go nigdy nie był wyprzedzany. Ja zegarka nie oszukam, tak jak mamy. To ja nie zamierzam płacić, walczę z niedomkniętą szafą. Nie wydaję na szmaty, nie wydaje mi się. O, o, czemu chcesz ognia, jak nie palisz? O, o. Nie palisz, o, o, noszę go w spodniach, ale ty palisz?
W prawo, potem w lewo, gotowe zostawić cię, jak się pojawi niemoc. Jebać, ja wchodzę tak jak po swoje, nikogo o nic nie pytam. Muzyka to dla mnie spowiedź.
Nie pytam, muzyka to dla mnie spowiedź, znowu fanom daję raryta.
Nie zmieniły mnie pieniądze, zmieniło mnie co widziałem. Mam gdzieś jaki masz portfel i jak bardzo go wypchałeś. Lubię kupić drogie ciuchy. Lubię kupić drogie ciuchy, bo nigdy na nie nie miałem.
Coś nie tak jest.
Ale jesteś męski, wow, bo zrobiłeś dwieście pań. Ale nie ma opcji, że może zerknąłbyś na tę kwestię tak. Zrobiło ci dwieście pań. Zrobiło ci dwieście pań. W sumie z ciebie niezła bitch.
Uwaga! Jeśli chcesz, aby twój ulubiony artysta znalazł się w tej serii, wejdź na Discorda i napisz swoją propozycję. Link w opisie. A teraz wracamy do odcinka.
Jakiś czas żyłem jak w świecie iluzji, yeah, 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 yeah. To jakbyś lepiej próbował coś na oko. Zbytnie mało lat na takie duże plany. U mnie od zawsze coś trochę jakby z głową. Zawsze coś trochę jakby z głową, a przydaje się jeszcze nie być tak pojebany.
Spać, bo jak stawiasz wszystko na jednej sali, to może spać. Rzadko kiedy przy tym nie rozwali czegoś obok was. Nie, wtedy płomień gaśnie, tak jak właśnie zgasł ten, że mi kurwa było nie wstyd. Tak jak właśnie zgasł ten, że mi kurwa było nie wstyd prosić ją o szansę.
To życie, które wjechało jak kwas, nie przestaje.
Słyszę jazda, to mnie nie trzeba zachęcać. Mam to w gwiazdach zapisane kurwy bez talencia. Na nadgarstkach. Kurwy bez talencia. Na nadgarstkach świeci złoto, w palcach, szyi, zębach.
Nie, nie przejmuj się kurwa dzieciaku, bo weźmiesz co chcesz, kiedy tylko dorośniesz. I wtedy pozbędziesz się strachu, bo z najgorszego gówna można się podnieść. Ej, tego, tego nas uczy osiedle. Tego, tego nas uczy osiedle. Znamy ból i znamy nędzę. Co nosili bananowi chłopcy, teraz to zakładamy niczym wilki skórę owcy, bra! Ze mną paru kumpli jest. Wjeżdżamy tu jak do siebie, utopimy smutki.
Do siebie utopimy smutki, ktoś krawczyka puścił gdzieś.
I łypię okiem i liczę, czego mógł się spodziewać, a chcą mi wejść na łeb, albo bym zdechł jak pies, a to mnie nie urządza. Przelewam krew za krew, wymieniam wdech na wdech. Przelewam krew za krew, wymieniam wdech na wdech, telefon zdech na łączach.
Mógłbym ja.
O nie, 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 nie. Nie chcę zostać sam, samym sobą jest mi źle. Dumny niczym paw. Dumny niczym paw, zagubiony jak ten pies. L D lub Marlboro, Chesterfieldy i Camele, Lucky Strike'i dobre ponoć. Dużo palę, jak dam szyję, czasem kupię Black Devil, a jak puste są kiermany, a jak puste są kiermany, to palimy na pojary.
Jechał w nos, dałbyś tej blondzie wiele, jakbyś mógł, to byś jechał z nią jak kradzionym rowerem. Tylko cud by pozwolił, żebyś wydukał coś do niej. W końcu masz jeszcze dłonie. Do niej w końcu masz jeszcze dłonie i pornhuba na smartfony.
Jak bletkę ze sztuką, tabletkę daj drugą, bo nie śpię i rozmyślam znów o chwilach, co nie wrócą. To co widzę, kurwa, czasami przerasta. Już byłem w tylu miejscach przerasta. Już byłem w tylu miejscach, pojebanych sytuacjach.
Nie boję się jutra, czekam tylko co przyniesie szczęście, a może wiatr w twarz. Nie unikam lustra, chociaż nie zawsze się cieszę. Chociaż nie zawsze się cieszę, widząc odbity w nim świat.
I jak wam poszło? Jeśli twój wynik jest między zero a pięć, to bardzo słabo znasz ReTo. sześć a dziesięć to jesteś przeciętnym słuchaczem. jedenaście a piętnaście to możesz się nazwać fanem ReTo. szesnaście a dwadzieścia to jesteś totalnym koksem i wiernym fanem ReTo. Zostaw lajka, jeśli chcesz więcej tego typu filmów i do następnego.